Serdecznie witam i otwieram Dni Pelplina 2016.
Nadaje się medal zasłużony dla miasta i gminy Pelplin panu Kazimierzowi Sławińskiemu. Nadaje się medal zasłużony dla miasta i gminy Pelplin panu Zdzisławowi Gosz.
Chciałem, żeby te 85 lat było w jakiś sposób symbolicznie podkreślone, bo rzeczywiście jest tak, że to wejście nasze w to świętowanie było podbudowane długą drogą i długimi przygotowaniami. Wchodziliśmy w to święto trochę na sportowo, trochę kulturalnie, było wiele imprez, a dzisiaj jest ta kulminacja. Dzisiaj wszystko to, co najlepsze, specjalnie na ten czas ważone piwo jubileuszowe, specjalny pokaz fajerwerków, duże gwiazdy. Takie chcieliśmy, żeby na 85-lecie przyjechał ktoś wyjątkowy, żeby pokazał, że my też jesteśmy wyjątkowi, że historia miasta, regionu, Kociewia, ale też naszej gminy jest wyjątkowa.
Panie ministrze, medal zasłużony dla miasta i gminy Pelplin. Spodziewał się pan tego wyróżnienia?
No, muszę przyznać, że się nie spodziewałem. To zaskoczenie, ale też jednocześnie wielki zaszczyt i duma być odznaczonym przez Radę Miasta, Gminy, tak wysokim odznaczeniem. Staram się pomagać wszystkim samorządom i wszystkim mieszkańcom w województwie. No, Pelplin to miasto, w którym często bywam, tak, miasto mojego powiatu tczewskiego, więc
Strasznie mi się podoba organizacja, jest fajnie w ogóle. W Pelplinie coś się w końcu dzieje. <laughs> Ogólnie impreza jest fajna, fajny klimat jest, ludzie są strasznie spoko. Nie wiem, podoba mi się to strasznie. Nigdy nie się nie wyprowadzę z Pelplina, bo Pelplin to jest wielkie miasto. Zawsze kochałem to miasto i było dla mnie zawsze czymś wielkim, nie?
W tym roku impreza trwa 2 dni, wspaniałe gwiazdy, koncert Andre, koncert Libera. Jutro w niedzielę, pierwszy raz można powiedzieć, dwudniowy, koncert Afromental, a do południa przed koncertem na Stadionie Miejskim rozpoczęcie biegu papieskiego ulicami Pelplina.